Dzień dobry, ja jestem Jan Claiho. To jest kolejny replay od SiwerSa. Tym razem SiwerS gra krążownikiem Moskwa. No i zobaczymy. No właśnie. On już od razu wszedł do bitwy, jak słyszycie. Mnie to trochę zajęło. Teraz tak. W kwestii modów, które SiwerS ma, to tutaj macie pokazane, jak jego ekran wygląda, bo podesłał mi tamten. Podesłał mi moduły, jakie ma zainstalowane, są takie łoto i kapitan wygląda tak. Tak jest skonfigurowany. Więc w razie gdybyście tam chcieli yy, tak jak on skonfigurować okręt, to tutaj macie informację i oglądamy, co tu się będzie działo. Mam, mam dość, widzę, blisko okręt. Chyba że to ja mam tak ustawione. No. Tutaj mamy ładną wyspę, która będzie SiwerSa chronić. Tylko z drugiej strony ta wyspa też mu troszeczkę mu przeszkadza w strzelaniu, tak? Ale nie jest tak źle. Poszły pociski odłamkowo burzące. W tamtego Zao. Dostał i torpedy uszkodzone, tak? Więc nie jest źle. Zao głównie polega na torpedach, nawet ja to wiem, więc to, że on ma chwilowo niedostępną część wyrzutni, to jest tylko na plus. No. Tak jak już ostrzegałem, ja mam więcej modów zainstalowanych niż on ma. Widzieliście zresztą jego ekran, bo ten, więc yy, miejcie to. Co jest? Tutaj niektóre dźwięki w tym kliencie nie wiadomo dlaczego są, yy, nie wiadomo dlaczego są strasznie głośne. No.
Dostał. No na razie jakoś bardzo długo, ten, jakoś bardzo dobrze mu nie idzie. dziewiętnaście tysięcy obrażeń i T K, bo tam pożar został wywołany, więc nie, ten, ja ma, ten niszczyciel tam y, nie ma erki dostępnej ewidentnie, co jest na nas tylko na plus. Dużo dobrego tutaj robi SiwerS. Zawsze tam jakieś te jakieś y, obrażenia wchodzą w przeciwników. No, no trochę tych przeciwników tutaj jest, tak? No widać, dwa pancerniki. <coughs> Tamten Zao też jest. No. Lecą pociski przeciwpancerne, ale nie trafiły. Co się kurde dzieje? Czemu tutaj... No mam głośność na ten. Mam głośność na dziewięć. Dziwnie to. Cały czas mam wrażenie, że ten dźwięk jednak jest za głośny, ale... Dubbing? To to nie jest muzyka. Może teraz będzie lepiej.
No, tak jest chyba lepiej na razie, ale to te, te, te dźwięki, które są najgłośniejsze, no w tym momencie nie są od, odtwarzane, więc zobaczymy. Chyba może być w miarę. Tu niektóre dźwięki w tej grze są tak przeraźliwe w to, w porównaniu do innych dźwięków, że to, to, to ojej. Aha, Hydro włączył. SiwerS. No, wydaje się, że tak może mogą być ustawienie dźwięku. O, tu Kurfürst nam łatwą, fajną burtę pokazuje. No, zostanie? No tak średnio, za mało lidu. Druga salwa już, a już ktoś inny zdjął tego Kurfürsta, zanim pociski SiwerS tam zdążyły dolecieć. No ważne, że przeciwnika nie ma. Tamtej, tam z lewej mamy Ohio. No tutaj Malta nam u, u, uprzyjemnia życie. Mamy dwa niszczyciele, tutaj jest Kleber, tam był jeszcze jeden. Z prawej jest Zao, no nie jest to zbyt komfortowa sytuacja. Nasi tutaj, nasz team jest tutaj, team nasz morski jest tutaj otoczony. Tego Zao przydałoby się tam zniechęcić. No jeden z tych. Jeden z przeciwnych niszczycieli poszedł na dno na szczęście. Jeden problem mniej. Tu mamy Ohio, ale on jest za wyspą, więc nie jest aż tak groźny. Ten Zao przede wszystkim tutaj z, yy, za, za rufą Siwersa.
Jest, jest problematyczny. Ten Ohio jest za wyspą, więc możliwe, że tutaj nie będzie aż tak łatwo miał strzelać, więc sytuacja nie wygląda źle. Jest pół na pół, powiedzmy, więc jest całkiem fajnie. Nasi weszli do tej, weszli do bazy przeciwników, więc już jest dobrze. Tylko że no... Uda się przejąć? Nie, to nie jest baza przeciwników, to jest, to jest kap B, tak? Więc y, mamy dwa kapy na trzy. Mamy dwa kapy na trzy. Przeciwnicy trzymają kap C, ale sam kap C to im tutaj nie za wiele da. Tylko zła wiadomość jest taka, że przeciwnicy mają... Te, te punkty są właściwie wyświetlane, więc przeciwnicy mają przewagę, tak? Przeciwnicy mają pięćset pięćdziesiąt punktów. Bo widzicie, że im mniej ten, mniej im dochodzi, więc tak. To jest właściwie przedstawione, więc Team SiwerSa ma przewagę, jeśli chodzi o kapy, ale nie ma przewagi punktowej. Na to trzeba będzie jeszcze poczekać. Na szczęście jeszcze prawie dziesięć minut bitwy zostało, więc jest czas. I teraz możliwości są dwie. Albo za, po kogoś zatopią i e, nadrobią te punkty, albo poczekają, aż im kapy nabiją punkty, tak? No, ten Uszakow tutaj stoi w miejscu. Tam jest Yugumo. Przeciwnicy mają nadal dwa niszczyciele, my mamy tylko... Jakim kurde cudem? Z jakiego, przepraszam, ja bardzo powodu przeciwnicy mają cztery niszczyciele, a nasz team ma tylko trzy? O co tu chodzi? No dobra.
No jest dysproporcja. Team SiwerSa nie ma tego, nie ma e, lotniskowca już. To, I też drugi problem jest taki, że Team SiwerSa już nie ma niszczycieli, a przeciwnicy mają dwa. To jest problem. Zdecydowanie. Ale powoli, powoli przeciwnicy się wykruszają. Tu ten Ohio już jest na ogrysku, też zaraz pójdzie na dno. No oczywiście SiwerS nie dostał killa, bo po co? Za każdym kurde razem jak SiwerS ma już y, wystrzeli ostatnią salwę, to ktoś mu musi przeciwnika zabić. <laughs> No ale co by nie mówić, to ma ponad sto tysięcy damage'a, damage'a już, więc...
Do wszystkich jednostek! Rozpocząć przejmowanie tej strefy!
Przeciwnicy nie mają żadnych pancerników, natomiast Team SiwerSa ma trzy pancerniki i krążownik, którym gra sam SiwerS. Więc taka sytuacja, przeciwnicy mają dwa niszczyciele, krążownik Zao i lotniskowiec Malta. Tak to wygląda. No w sumie nie ten, w sumie nie ten, nie robi to na teamie SiwerSa wrażenia, że przeciwnicy mają lotniskowiec, no bo nie ma, bo SiwerS i jego teammate już nie mają żadnego y, niszczyciela, więc powiedzmy tak średnio ma to znaczenie już w tym momencie. Dostał jeden niszczyciel nieostrożny się pokazał Siwersowi i właśnie płaci za to cenę. Aczkolwiek nie taką, jak mógłby zapłacić. No niestety on najwidoczniej nie ma dymu dostępnego. Dopiero teraz zniknął. I to nie w dymie, tylko po prostu się oddalił. Ale dosłownie ten Zao tam na ogrysku jest. I te dwa przeciwne niszczyciele tak średnio cokolwiek zrobią tutaj. Kleber, jak go ostatnio widzieliśmy, był na ogrysku. No jest na ogrysku, jak najbardziej. Zostaje tylko ten y, Yugumo, który też jest na ogrysku.
Nie ma go. Kleber zniszczony. Został tylko Yogumo, który nie ma ten, który jak się pokaże, to zostanie zniszczony, no bo nie za wiele on miał zdrowia, jak ostatnio go widzieliśmy. No i zostaje tylko Zao właściwie, bo Malty nie liczymy, bo to lotniskowiec, więc on i tak tutaj za wiele nie zrobi. Natomiast w teamie SiwerSa zostały dwa pancerniki i on sam. Natomiast SiwerS tutaj nie jest tak źle. Ma dostępny heal.
Torpedy przed nami!
czterdzieści tysięcy ten, czterdzieści tysięcy H P-ków ma, czyli jakby nie patrzeć dwie trzecie. Więc nie jest tak źle. Jest szansa wydymać szympansa, a jak pójdzie gładko, to i całe statko. <laughs> Odbieramy kap A. Kap C też już w tym momencie jest odbierany. I przeciwnicy raczej za wiele na to poradzić nie mogą, bo ten Zao jest tutaj w tym momencie i ma swoje własne problemy. Raczej nie ma tutaj za bardzo możliwości zawalczyć. No SiwerS tutaj się mądrze pozycjonuje tak, że w razie co to on sobie ucieknie za wyspę i te ewidentnie jakieś tam oczywiste torpedy, które są oczywiste, za wiele mu nie zrobią.
Kapitanie, problem rozwiązany.
Pytanie tylko, czy Zao nie był mądry i nie puścił torped tutaj przed yy, SiwerSa, między wyspy.
Skupić ogień na oznaczonym celu. Do wszystkich jednostek.
A Malta nie jest jakiś specjalnie priorytetowym celem, bym powiedział, no ale dobra. Ile ludzi, tyle opinii. Malta sama z siebie gry meczu nie wygra, tak? Jak uda się tego Zao tutaj unieszkodliwić, to będzie bardzo dobry ten, będzie bardzo duży krok w kierunku wygrania tej bitwy. Tym bardziej, że ta bitwa już i tak sama się wygrywa na ten moment, chociaż jeszcze punktami nasz team, team SiwerSa nie wygrywa, ale zaraz będzie wygrywał. Bo wszystkie kapy są w rękach teamu SiwerSa, więc jest... No już w tym momencie to musiałoby być naprawdę gigantyczny troll, żeby przeciwnicy tę bitwę wygrali, tak? Bo team SiwerSa ma wszystkie trzy kapy. Już w tym momencie mają przewagę punktową. No, SiwerS też już ewidentnie jest takiego zdania, jak widzicie na czacie.
Że jest już praktycznie po wszystkim, tylko oczywiście no póki ten Yugumo tutaj pływa, to, to, to nie jest po wszystkim, bo on może tu jeszcze troszkę nabroić, aczkolwiek wątpliwe, żeby on był w stanie zatopić dwa pancerniki i, i krążownik. To już musiałoby być tutaj... Musiałyby się niezłe kwiatki zadziać. Oho. No ale ta Malta tutaj... Y... Ja nie zwróciłem uwagi, że to, no niestety, nasi sojusznicy są na ogryzku. Hanower też jest na ogryzku i ta Malta jak się uprze, to go, to go zatopi. Więc zostanie tylko sam jeden SiwerS. I to jest, to jest dość prawdopodobny scenariusz niestety, że SiwerS będzie miał tu na głowie niszczyciel i... <coughs> niszczyciel i... O! Mamy Yugumo. On gdzieś tu jest. On gdzieś tu jest, ale gdzie jest, to tego nie wiemy. Jest na B gdzieś. Bo SiwerS jest wykryty. Tak? Więc y, Yugumo jest w odległości ten, więc w obrębie tych czternastu kilometrów od, nie, od niego. Innymi słowy, tutaj o gdzieś jest Yugumo w tym momencie. Widzicie? Tu jest granica widzialności Siwersa, a tu jest granica kapa. A on musi być na kapie, bo przejmuje kapa, tak? Więc już wiemy mniej więcej, w którym miejscu jest ten Yugumo. Problem jest taki, że to jest niszczyciel, tak? Więc yy, podpłynięcie do niego to może się skończyć tutaj torpedami, które popłyną sobie. No ale no, na szczęście ten Yugumo już nie ma czasu, bo jakby miał, no to różnie może mogłoby to wyglądać. Dobra. Jest. No powiedzmy sobie szczerze, ten Yugumo tutaj i tak y, sporo zrobił, bo jeszcze tam y, ten Malta zniszczyła ten pancernik, ten Yugumo przejął kap. Więc y, no nie poddali się bez walki, jakby nie patrzeć. Mamy taki oto tutaj, oczywiście bitwa, y, ja się chwaliłem, że mi te, że mi wstążki przeszły do następnego rzędu, więc SiwerS musiał udowodnić, że jemu też się zdarza, tak? <laughs> O, SiwerS pierwszy. No ale powiedzmy sobie szczerze, jemu to się pewnie zapewne częściej zdarza niż mnie. Lista zadanych obrażeń to tutaj no troszeczkę to troszeczkę ta lista e, okrętów zawiera. Więc taka sytuacja. Bardzo fajna bitwa, jak dla mnie. Bardzo ciekawa do ostatnich, znaczy może nie do ostatniej chwili, nie było wiadomo, no ale tam przez większość bitwy to było pół na pół, tak? Więc całkiem fajnie. Całkiem fajnie. Tam pod koniec Team Siwersa zaczynał już zdobywać przewagę, no ale z racji tego, że tam y, został niszczyciel i lotniskowiec, no to, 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 to tak naprawdę różnie to mogło wyglądać. Teoretycznie ten niszczyciel naprawdę sporo tam mógł zrobić. Więc to nie było tak, że to, to było absolutnie nie do przegrania <laughs> tam na ostatnim etapie. Na szczęście SiwerS i jego teammates nie skorzystali z tej okazji i nie przegrali, tak. No to, to, to dopiero byłoby, byłby kabaret, jakby taką bitwę udało się <laughs> przegrać. Aczkolwiek pewnie i takie bywają. No. Ja wam dziękuję za obejrzenie. Jeśli się spodobało, to kliknijcie lajka, zasubskrybujcie, walnijcie w dzwonek, skomentujcie na dole. Ja się już z wami żegnam i widzimy się w kolejnych meczach World of Warships.